Drogie panie, dobry wieczór. Proszę usiąść. Muszę wam coś powiedzieć. I dzisiaj zwracam się właśnie do was. Posłuchajcie mnie. To, o czym będę mówił, jest wyjątkowe. Proszę was, byście usłyszały mnie nie tylko uszami, ale i duszą, całą swoją istotą. Panie, słuchajcie uważnie. Chcecie wiedzieć, w którym momencie zasady gry zmieniają się na zawsze? W tej samej chwili, gdy w końcu budzicie się i przypominacie sobie, kim naprawdę jesteście. Nie tę rolę, którą odgrywałyście, nie ten wizerunek, który tworzyłyście dla niego, ale swoją prawdziwą, głęboką istotę. Właśnie wtedy cała energia wokół was się zmienia. Właśnie wtedy mężczyzna, każdy mężczyzna, zaczyna odczuwać stratę na jakimś zwierzęcym, pierwotnym poziomie. Zrozumcie, mężczyzna może odejść od kobiety. Może myśleć, że idzie dalej, że znalazł kogoś lepszego. Ale nigdy, słyszycie, nigdy nie będzie w stanie wymazać z pamięci tej, która w obliczu jego odejścia nie rozpadła się na kawałki, lecz odnalazła swoją całość. Tej, która znała swoją wartość i odmówiła mierzenia jej jego obecnością lub nieobecnością. Zbyt często dzieje się to samo. Wspaniała kobieta wpada w pułapkę projekcji. Zaczyna kurczyć swoją osobowość, wyrzekać się części swojej duszy, by zrobić miejsce dla mężczyzny, który ledwo ją zauważa. Projektuje na niego swój animus, swoje wewnętrzne źródło siły, logiki i sensu, błędnie zakładając, że wszystko to znajduje się w nim, a nie w niej samej. Akceptuje kłamstwa, chłodne milczenie, miłość na pół gwizdka, ponieważ jej serce desperacko chce wierzyć, że jej projekcja jest prawdziwa, że on się poprawi. I oto już myli swoje oddanie z własną tożsamością. Zapomina, że sama jest całym światem, próbując udowodnić, że zasługuje chociażby na krzesło przy jego stole. Widziałem kobiety, w których duszach płonął ogień, a w chodzie była siła wszechświata. I widziałem, jak zaczynały w siebie wątpić, ponieważ jeden jedyny mężczyzna nie potrafił dostrzec w nich daru. Obserwowałem, jak królowe zamieniały się w żywe znaki zapytania, próbując zrozumieć, co zrobiłam nie tak. Pozwólcie więc, że coś wam dziś wieczorem wyjaśnię. Nie zrobiłyście nic złego. Ten mężczyzna po prostu nie był gotowy. Nie był psychologicznie gotowy, by udźwignąć ogrom waszej osobowości. Szukał nie was, ale odbicia swojej nierozwiniętej wewnętrznej kobiety, swojej animy. A wy nie musicie się rozpadać, aby on na waszym tle wydawał się sobie większy.
Przestańcie targować się o własną wartość. Przestańcie szukać potwierdzenia swojej ważności w kimś, kto sam siebie nie jest świadomy. Znajcie swoją wartość. Nie, nie tylko o tym mówcie. Żyjcie z tego stanu, oddychajcie nim, promieniujcie nim. Kiedy łączycie się ze swoją jaźnią, ze swoim prawdziwym ja, nie musicie gonić. Nie musicie płakać. Nie musicie przekonywać. Wy, jak magnes, przyciągacie wszystko, co jest wam pisane. Mężczyzna szanuje to, co szanuje samo siebie. Kiedy kobieta twardo stoi przy swoich granicach, kiedy wyznacza linię i mówi: albo wchodzisz w moje życie z szacunkiem i całym sercem, albo nie wchodzisz wcale. Prawdziwy mężczyzna albo dorośnie do tego poziomu, albo odejdzie. I wiecie co? Jeśli odejdzie, to też jest błogosławieństwo. Ponieważ każdy, kto nie jest w stanie znieść waszej siły, waszej szczerości i waszej miłości, nigdy nie powinien był trzymać waszego serca. Świadomość własnej wartości to punkt zwrotny, po którym życie nigdy nie będzie takie samo. Oznacza to, że przestajecie żyć w trybie oczekiwania. Już nie siedzicie przy oknie z telefonem w ręku, czekając na wiadomość, która nigdy nie nadejdzie. Nie czekacie na przeprosiny, których być może nigdy nie będzie. Przestajecie zbierać po kawałku to, co samo się rozpadło i nie chce być całością. Podnosicie się z podłogi, strzepujecie kurz, ocieracie łzy, patrzycie w lustro i mówicie sobie: to ja jestem nagrodą. Ja sama. Nie ktoś inny, nie jego uwaga, nie jego wybór. Moja wartość jest we mnie. I to nie są tylko piękne słowa. To wewnętrzna rewolucja. Kiedy zdajecie sobie sprawę, że nie jesteście czyjąś opcją, kołem zapasowym, tymczasową stacją. Jesteście celem podróży. Jesteście czymś kompletnym, do czego się dąży, a nie przystankiem na trasie, z którego się korzysta. W tym momencie znika cała iluzja, że szczęście można wybłagać, zasłużyć na nie, wyczekać. Już nie wyciągacie ręki w nadziei, że ktoś wypełni waszą pustkę. Ponieważ pustki nie ma. Wypełniła się wami, waszym własnym światłem, waszym wyborem. I oto co najciekawsze, co najbardziej paradoksalne. W tej samej chwili, gdy odzyskujecie samą siebie, gdy jego aprobata przestaje być dla was walutą, którą mierzycie swoją wartość, właśnie wtedy coś zmienia się nie tylko w was, ale i wokół was.
Jego spojrzenie, jego postrzeganie zaczynają się przesuwać. Męska psychika jest tak skonstruowana, kiedy kobieta przestaje być dostępna na pstryknięcie palcami, kiedy jej uwagi nie można już zdobyć lekkim ruchem, zaczyna się wewnętrzna rewizja. On zaczyna przewijać w pamięci każde wasze słowo, każdy uśmiech, każdy moment, gdy byłyście obok. To, co wcześniej wydawało mu się oczywiste, nagle nabiera wagi. I oto on siedzi. W ciszy, w samotności. W jego głowie pojawiają się wasz śmiech, wasze rozmowy, wasza energia, wasze ciepło. Wszystko to, co wcześniej traktował jako pewnik. A wraz z tym przychodzi myśl, która rani do żywego. Straciłem ją. Nie dlatego, że zniknęłyście, ale dlatego, że już nie biegnięcie do niego na najmniejszy znak. Nie ratujecie go od jego własnej pustki. Nie dajecie swojej uwagi na kredyt. Zmieniłyście się. Stałyście się centrum swojego własnego wszechświata. A wy? Wy w tym momencie już nie oglądacie się za siebie. Nie macie potrzeby udowadniać ani wracać. Nie piszecie długich listów, nie snujecie planów, a może jednak. Jesteście zajęte czymś zupełnie innym. Przypominacie sobie, jak potężne i wyzwalające jest wybieranie siebie. W każdym kroku, w każdym oddechu, w każdym swoim tak i nie potwierdzacie tę prostą prawdę. Moje życie należy do mnie. Moje szczęście tworzę ja. Moja wartość nigdy nie zależała od cudzego uznania. I właśnie w tym tkwi siła, której nie można odebrać. Bo kiedy kobieta zdaje sobie sprawę, że to ja jestem nagrodą, cały świat zaczyna dostosowywać się do tej nowej rzeczywistości. Mężczyźni, którzy wcześniej patrzyli na nią z góry, teraz czują w niej magnes. Ci, którzy postrzegali ją jako opcję rezerwową, rozumieją. Dostęp jest zamknięty. A dla niej samej przychodzi najważniejsze – wolność. Wolność bycia sobą. Wolność nieczekania. Wolność życia. Ale jak to zrobić w praktyce? Wszystko zaczyna się od jednego radykalnego kroku, który w teorii wydaje się prosty, ale w praktyce przeraża. Kroku, który większość kobiet odkłada, bo boją się pustki, boją się ciszy, boją się, że jeśli odpuszczą, stracą na dobre. Ale to właśnie ten krok zmienia wszystko. Dziesięć krok to całkowite i totalne odcięcie dostępu. Nie częściowe. Nie na jakiś czas.
Nie dopóki on nie zrozumie. Ale właśnie ostateczne. Zrozumcie jedną prostą, ale fundamentalną prawdę. Dostęp to władza. Kiedy otwieracie mężczyźnie drzwi do swojego życia, do swojego serca, czasu, energii, ciała, dajecie mu coś bezcennego. To nie jest bonus ani obowiązek. To przywilej. A na przywileje zawsze trzeba zasłużyć. Ale wiele kobiet popełnia fatalny błąd. Wpuszczają ludzi do loży V I P swojej duszy, chociaż ci ludzie mają w ręku zaledwie bilet na jaskółkę. Pozwalają mężczyźnie korzystać z ich dobroci, ich ciepła, ich ciała, ich energii, nawet gdy on nie okazuje ani szacunku, ani wierności, ani konsekwencji. On znika, dewaluuje, porównuje, zastępuje, ale jednocześnie wciąż ma klucz do drzwi, z których sam kiedyś wyszedł. Nie! To tak nie działa. Kiedy mężczyzna żyje w przekonaniu, że zawsze będziecie czekać, że zawsze można do was wrócić, bez wysiłku i bez przeprosin, on się nie uczy. Nie analizuje. Nie rośnie. I z pewnością się nie zmienia. A po co? Nie musi żałować, bo nie ma konsekwencji. Nie czuje, że coś stracił, bo strata jest możliwa tylko wtedy, gdy dostęp jest zamknięty. A dopóki wciąż odpowiadacie, wciąż się pojawiacie, wciąż trzymacie drzwi uchylone, on odbiera to jako sygnał. Mogę zachowywać się jakkolwiek. Ona i tak tu jest. Zapamiętajcie, mężczyzny nigdy nie poruszy wasz gniew w wiadomościach, wasze łzy w rozmowach telefonicznych, ani dziesiątki szans, które mu dajecie w nadziei, że tym razem się zmieni. Nie. To wszystko tylko potwierdza. Dostęp jest otwarty. Wciąż jesteście zaangażowane. Wciąż w kontakcie. A wiecie, co naprawdę przejmuje mężczyznę do szpiku kości? Co wywraca jego świat do góry nogami i zmusza go do stanięcia twarzą w twarz z własnymi stratami? Cisza. Tak, właśnie cisza. Kiedy kobieta, która wcześniej dawała wszystko, swoje serce, uwagę, troskę, ciało, duszę, nagle przestaje dawać cokolwiek. Kiedy jej głos znika z jego życia, kiedy jej ciepło jest już niedostępne, kiedy nawykowe ona zawsze jest obok, zamienia się w lodowate jej już nie ma.
To nie jest zemsta, to nie jest gra. Dwa akty poczucia własnej wartości. To granica, która jasno mówi: nie możesz mnie niszczyć i jednocześnie pozostawać w moim życiu. I ważne, by zrozumieć, odcięcie dostępu to nie tylko fizyczna nieobecność. To całościowa decyzja. Nie mówienie skończyliśmy, ale potajemne sprawdzanie jego profilu. Nie blokowanie numeru, a potem i tak odbieranie, jeśli dzwoni. Nie zamykanie drzwi, ale zostawianie szczeliny, w którą może zajrzeć, by uspokoić swoje ego. Nie. Całkowite odcięcie dostępu to moment, kiedy on nie otrzymuje już ani okruszka waszej uwagi. On was nie widzi. On was nie słyszy. Nie ma możliwości karmienia się waszymi emocjami, waszymi reakcjami, waszą obecnością. I tu zaczyna się prawdziwy cud. Bo właśnie w tej ciszy, w tym całkowitym zerwaniu, mężczyzna po raz pierwszy zderza się z rzeczywistością. Stracił was. Nie odłożył na później, nie może wróci kiedyś, ale stracił na dobre. I dopiero wtedy w jego psychice pojawia się przestrzeń na żal, na świadomość, na przewartościowanie. I wiecie co? W tym momencie wy już nie czekacie, ponieważ dostęp, który zamknęłyście jemu, wreszcie otworzyłyście sobie. Chcecie, żeby zrozumiał? Niech posiedzi w tej pustce, którą sam stworzył. Niech zobaczy, jak wygląda jego życie bez waszego światła. Ten mężczyzna przywykł budzić się przy waszych dzień dobry. Przywykł do waszego śmiechu, ciepła, oddania. Zabierzcie to wszystko. Zmuście go, by siedział w ciemności z konsekwencjami własnych decyzji. Wtedy do niego dotrze. Wtedy zacznie patrzeć na inne i rozumieć, że one to nie wy, że nie znają języka jego duszy, nie czują go tak jak wy. Tęskni nie tyle za wami, co za tą idealną częścią swojej duszy, swoją animą, którą widział w was i którą stracił razem z wami. Ale nic z tego się nie wydarzy, jeśli będziecie zostawiać mu furtki. Nie można odejść w połowie. Trzeba zniknąć całkowicie. Niech dowie się, jak brzmi cisza. Niech poczuje, jak ciężki jest ciężar waszej nieobecności. A jest ciężki, uwierzcie. Nie ma nic straszniejszego dla mężczyzny niż świadomość, że kobieta, która kiedyś rzucała się do telefonu, teraz nawet brewką nie poruszy, gdy widzi jego imię na ekranie. A jeśli jest z inną, tym lepiej. Bo teraz będzie porównywał, a porównanie nigdy nie wypadnie na korzyść tej, która przyszła po was. Może być nowa, ale ona to nie wy.
I podczas gdy on próbuje coś tam budować, w głębi duszy będzie go dręczyć myśl, po co ją puściłem? Ale do tego momentu wy będziecie już daleko. Bo odcięcie dostępu nie było grą. To był wasz wybór na rzecz własnej integralności. I oto, gdy on siedzi w tej ciszy, zaczyna dziać się coś jeszcze potężniejszego. Wy zaczynacie się zmieniać. Każda porażka, każde złamane serce, każde rozczarowanie to przygotowanie do wejścia na nowy poziom. Słyszycie? A najpotężniejszą rzeczą, jaką może zrobić kobieta po tym, jak mężczyzna odszedł lub ją zdradził, jest rozpoczęcie swojego wzrostu w ciszy. Czy widziałyście kiedyś, jak kobieta rozkwita po bólu? To blask innego rodzaju. To nie tylko szminka i rzęsy. To pewność siebie, jasność, spokój i cel, które objawiły się jednocześnie. Kiedy odszedł, być może płakałyście, wątpiłyście w siebie. To normalne, jesteście żywymi istotami. Ale po łzach, po ciszy, po tym jak ból ucichnie, musicie wstać. Spojrzeć w lustro i powiedzieć, teraz jest mój czas. To początek waszego procesu indywiduacji, stawania się integralną, świadomą osobą. Wasza przemiana to nie tylko wygląd. To sposób, w jaki się nosicie. Jak wchodzicie do pokoju z wyprostowanymi ramionami i wysoko uniesioną głową. Wasza energia mówi, nie ma we mnie goryczy. Stałam się lepsza. Kiedy rośniecie mentalnie, integrujecie swojego animusa, swoją wewnętrzną siłę. Przestajecie odtwarzać stare dialogi. Przestajecie myśleć, a co gdyby... Puszczacie to i zaczynacie myśleć, a co dalej dla mnie? Następnie przychodzi przemiana emocjonalna. Spotykacie się ze swoim cieniem. Akceptujecie te części siebie, które wcześniej tłumiłyście, by mu się przypodobać. Rozumiecie, że uzdrowienie nie przychodzi od jego przeprosin, ale od waszego wybaczenia samej sobie. Za to, że zostałyście zbyt długo, ufałyście zbyt mocno. Przestajecie udowadniać, że byłyście wystarczająco dobre i zaczynacie wiedzieć, że zawsze byłyście cenne. I tak, porozmawiajmy o przemianie fizycznej. Nie dla niego.
Dla siebie. Dbacie o swoje ciało nie z zemsty, ale dlatego, że chcecie czuć się silne, żywe, niezniszczalne. Troszczycie się o swoją skórę, włosy, zdrowie. Pijecie wodę, zajmujecie się swoimi sprawami i nagle ten blask pojawia się nie tylko na twarzy, ale i w duchu. Ludzie zaczynają pytać, co się w tobie zmieniło, a wy tylko się uśmiechacie. Bo nie wiedzą, że byłyście na siłowni, u psychologa, w medytacjach, w swojej pracy i z dala od jego dramatu. Kobieta, która przeszła przemianę po złamanym sercu, jest niezapomniana. Ona nie chodzi i nie próbuje się mścić. Ona sama w sobie jest zemstą. Nie próbuje wzbudzać zazdrości. Jest tak skupiona na swoim wzroście, że nawet nie zauważa, kto ją obserwuje. Ale uwierzcie, on obserwuje. Ten mężczyzna, który was puścił, wszystko widzi. Widzi tę zmianę, ten blask. Widzi tę pewność siebie, którą kiedyś otaczałyście jego, a teraz otuliłyście siebie. I to go zżera. Nie dlatego, że stałyście się kimś innym, ale dlatego, że w końcu stałyście się tą, którą zawsze powinnyście być. Ten wzrost to zestrojenie się z kobietą, która zawsze żyła w was, pod warstwami bólu i kompromisów. I tu go dopada na dobre. Pamięta waszą wersję, która czekała, błagała, zostawała, a teraz patrzy na tę, która poszła dalej, uzdrowiła się i rozkwitła. Ten kontrast go prześladuje. Ale wiecie, co jest dla niego najstraszniejsze, a dla was najpiękniejsze? Przestać reagować. Jedną z najchłodniejszych i najpiękniejszych rzeczy, jaką może zrobić kobieta, jest pojawienie się tak, jakby nic jej nie ruszało. Jakby nie pamiętała bólu, kłamstw, rozczarowania, jakby uzdrowiła się do tego stopnia, że zapomniała, kto ją zranił. I nie mówię o udawaniu. Mówię o wykonaniu prawdziwej wewnętrznej pracy. Aby gdy wchodzicie do pokoju, pojawiał się w nim nie powiew goryczy, ale światło. Nie ból, ale spokój. Chcecie naprawdę doprowadzić do szału mężczyznę, który was zostawił? Nie kłóćcie się. Nie rywalizujcie. Po prostu wejdźcie na swój poziom i pojawcie się tak, jakby on nigdy nie istniał. Jakby jego imię nie wywoływało w was żadnych emocji. Wtedy on zaczyna się denerwować. Wtedy myśli, chwileczkę, u niej wszystko w porządku.
Tak! U was ma być nie tylko w porządku. U was ma być lepiej niż kiedykolwiek. Mężczyzna oczekuje, że złamiecie się po jego odejściu. Czeka na łzy, histerię, załamania emocjonalne. Ja, prawdę mówiąc, czasem przez to przechodzicie. Ale on nie powinien tego widzieć. Powinien się domyślać. Powinien czuć ukłucie waszej ciszy i chłód waszej nieobecności. Powinien wejść do pokoju i zrozumieć, że jesteście nietknięte. Promieniejecie. Śmiejecie się. Rozkwitacie. I co najważniejsze, jesteście niewzruszone. Być niewzruszoną nie znaczy udawać, że było wam wszystko jedno. To znaczy pokazać, że wyrosłyście z punktu, w którym jego obecność lub nieobecność definiuje waszą równowagę psychiczną. Możecie siedzieć naprzeciwko niego przy kolacji lub wpaść na siebie w sklepie i nie drgnąć. Nie denerwujecie się. Nie zachowujecie się małostkowo. Zachowujecie się jak królowa. Spokojnie, z klasą i zbyt zajęta swoim najlepszym życiem, by tracić energię na dramat. Właśnie w tym momencie on zaczyna wszystko czuć. Ten uśmiech, który posyłacie, nie jest dla niego. Ten strój, który macie na sobie, nie po to, by wzbudzić jego zazdrość. Ten śmiech jest prawdziwy, bo nauczyłyście się być szczęśliwe bez niego. I to sprawia, że jego nowa sytuacja wydaje się niepewna. To zmusza go do porównań. Bo on pamięta tę, która płakała i błagała. A teraz widzi kobietę, która przeszła przez ogień i nie tylko przetrwała. Wróciła przetopiona w złoto. Kiedy zachowujecie się tak, jakbyście nigdy nie były złamane, wprawia to w zakłopotanie wszystkich, którzy przysięgali, że zostawili was w ruinie. A najlepsze jest to, że zrobiłyście to nie dla zemsty. Zrobiłyście to dla siebie. I właśnie dlatego to działa. Wasza radość, oto wasze oświadczenie. Wasz spokój, oto wasz dowód. I to prowadzi nas do finałowej, najważniejszej prawdy. Najlepszą zemstą jest życie, w którym po prostu nie ma dla niego miejsca. Nie gorzkie, niezłamane, niezależne od jego następnego kroku. Ale życie tak pełne, tak bogate w cel, spokój i siłę, że nawet pamięć o nim rozpływa się jak szum tła w dobrej piosence. Już go nie słyszycie, bo jesteście skupione na swojej własnej melodii. Kiedy mężczyzna odchodzi, może się wydawać, że świat się zatrzymał.
Ale prawda jest taka, że wasza tożsamość nie jest przywiązana do jego obecności. Wasza wartość nie wyszła za drzwi razem z nim. W rzeczywistości, teraz, gdy przeszkoda zniknęła, nadszedł czas, by przypomnieć sobie, kim jesteście. Nie budujecie nowego życia, by mu zaimponować. Robicie to, ponieważ w końcu zrozumiałyście. On nigdy nie był głównym bohaterem waszej historii. Zawsze byłyście nim wy. I w tej sekundzie, gdy zaczniecie inwestować w siebie tak samo, jak inwestowałyście w niego, wasz świat się zmieni. Znajdziecie nowe pasje, nowe cele, nowy spokój i pewnego dnia obudzicie się i zrozumiecie. Nie czekam, aż ktoś sprawi, że poczuję się żywa. Ja jestem życiem. Kiedy wasze dni wypełniają się celem, kiedy macie zajęcia, które zapalają was od środka, w tym nowym obrazie po prostu nie zostaje miejsca na ból. Rozpływa się on jak dym na wietrze. I on to poczuje. O, uwierzcie, poczuje różnicę. Mężczyźni subtelnie wyczuwają, kiedy kobieta przestaje kręcić wokół nich swój świat. Ta kobieta, która kiedyś nocami przeglądała jego media społecznościowe w poszukiwaniu choćby najmniejszego znaku uwagi, teraz jest zbyt zajęta wykreślaniem punktów ze swojej listy celów, spotykaniem się z ludźmi, którzy ją inspirują, czy tworzeniem projektów, o których zawsze marzyła. Ta kobieta, która kiedyś żyła w oczekiwaniu na jego telefon, teraz sama stała się centrum swojego wszechświata, a jej światło nie potrzebuje już cudzej aprobaty, by lśnić. Pewnego dnia, zupełnie niespodziewanie, zrozumiecie, że minął dzień, a wy ani razu o nim nie pomyślałyście, że przeleciał tydzień, a jego imię nawet nie przemknęło wam przez myśl. I wtedy zauważycie, że ból, który kiedyś wytrącał was z równowagi, teraz jest odczuwany po prostu jako jedna z lekcji wbudowanych w waszą biografię. Jak rozdział w książce, którą przeczytałyście do końca i odłożyłyście na półkę, by przejść do bardziej wciągającej fabuły. Kiedy ktoś wspomni jego imię, nie poczujecie już dojmującej tęsknoty ani ukłucia urazy. Jedynie lekką obojętność, jakby mowa była o obcym człowieku. Bo to jest obcy człowiek. Nie ten, kto idzie z wami w przyszłość, ale ten, kto został w przeszłości.
I nie będziecie musiały głośno ogłaszać swojego uzdrowienia, publikować postów, ani przekonywać nikogo, że dałyście radę. Prawdziwe uzdrowienie nie potrzebuje ogłoszeń. Widać je w waszych oczach, w waszym chodzie, w tym, jak się śmiejecie i jak budujecie swoje życie. Po prostu żyjcie. Czyńcie je tak wzniosłym, tak pięknym, tak wypełnionym sensem i mądrością, aby sama idea powrotu do tych, którzy kiedyś nie potrafili rosnąć razem z wami, wyglądała absurdalnie i niestosownie. I tak, on może wrócić. Oni prawie zawsze wracają. Mężczyźni instynktownie lgną do światła, które stracili. Ale tym razem wszystko będzie inaczej. Nie będziecie czekać przy drzwiach, wstrzymując oddech. Nie będziecie trzymać telefonu pod poduszką w nadziei na znajomy sygnał. Bo teraz wiecie, miłość nigdy nie powinna wymagać od was zdrady samej siebie. Więc budujcie swoje życie. Wypełniajcie je po brzegi tym, co was inspiruje, karmi i wznosi. Niech wasz harmonogram będzie tak nasycony radością, że nie zostanie w nim miejsca na stare wspomnienia. A wtedy on nie tyle zniknie, po prostu sam się rozpłynie, ponieważ przestanie pasować do waszej nowej rzeczywistości. I wtedy następuje prawdziwa wolność. Wolność bycia tak zrealizowaną, tak zakochaną we własnym życiu, że nawet jeśli pewnego dnia znowu zapuka do waszych drzwi, będziecie zbyt zajęte tworzeniem, kochaniem, rośnięciem i lśnieniem, by zauważyć to pukanie.